Prawa dynamiki Newtona, teoria względności Einsteina, mechanika kwantowa. Niech podniosą rękę ci z was, w których te pojęcia wywołują dreszczyk przerażenia i przywołują traumatyczne przeżycia z czasów szkolnych. Tak jak myślałam, widzę, że części z was z fizyką nie było po drodze, ale że mi jest po drodze z wyzwaniami, podejmuję rękawice i postaram wam się ją dzisiaj nieco odczarować. A w pozostałych może jeszcze podsycić tę naukową ciekawość? Udowodnię, że fizykę można znaleźć też, a właściwie przede wszystkim poza duszną klasą. I chociaż współczesna nauka opisuje coraz mniej nam dostępne fragmenty rzeczywistości, to wciąż możemy z niej w codziennym życiu czerpać i się nią inspirować. Opowiem wam, jak rozwój nauki obdarza człowieka sprawczością. Tę historię rozpoczniemy w salach wykładowych fizyków kwantowych, ale spokojnie, bo już za chwilę przeniesiemy się z nimi do baru, gdzie zdradzę wam, co o fizyce kwantów mówią przy kieliszku wina. I jak to po winie bywa, będziemy też świadkami romansu. Romansu fizyki z filozofią. Zastanawiacie się, co takiego, co takiego fizyka może mieć wspólnego z wolną wolą i sprawczością? Zapytajmy u źródła. Kwanty pojawiły się w naukowym opisie właściwie przez przypadek. Zaczęło się, jak to zwykle bywa, od katastrofy. Ta w nadfiolecie spadła na fizyków, gdy próbując opisać promieniowanie ciała doskonale czarnego za pomocą reguł fizyki klasycznej, zorientowali się, że zgodnie z jej zasadami intensywność promieniowania powinna rosnąć bez końca wraz z częstotliwością. To prowadziło do nieprawdziwego i paradoksalnego wniosku, że energia promieniowania jest nieskończona. Żeby sobie z tym absurdem poradzić, Max Planck założył, że energia promieniowania jest pochłaniana i emitowana porcjami. Te porcje nazwał kwantami. Max Planck poporcjował rzeczywistość i od tego wszystko się zaczęło. Machina ruszyła. Kwantów do tej kwantowej historii dokładali kolejni naukowcy. Wśród nich również Albert Einstein.
Einstein zastanawiał się nad naturą czasoprzestrzeni, rozmyślał nad względnością ruchu i stałą prędkością światła w próżni. Pokazał, że czas płynie różnie dla różnych obserwatorów, a jednoczesność zdarzeń zależy od układu odniesienia. To, co dla jednych dzieje się w tym samym momencie, dla drugich może odbywać się wcześniej lub później. Innymi słowy, nie istnieje jeden, uniwersalny, wspólny dla wszystkich zegar wszechświata. Dla tych, którzy poruszają się szybciej, czas płynie wolniej w porównaniu do tych, którzy pozostają w spoczynku. I tak narodziła się szczególna teoria względności. A ten pan po lewej, Hermann Minkowski, dołożył do tego matematyczny opis czterowymiarowej czasoprzestrzeni, w którym do trzech tradycyjnych wymiarów przestrzennych dorzucił jeszcze czwarty, czasowy. To wszystko stało się fundamentem dla koncepcji tak zwanego wszechświata blokowego, w którym przeszłość, teraźniejszość i przyszłość współistnieją w statycznej czasoprzestrzeni. Wyobraźmy sobie rolkę filmu. Wszystkie klatki istnieją jednocześnie na taśmie, te z przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. My, oglądając film, doświadczamy tylko jednej klatki naraz i to jest nasza teraźniejszość. Ale fakt, że widzimy tylko fragment, nie oznacza, że reszta nie istnieje. Cała historia od początku do końca już tam jest, już jest na tej taśmie zapisana. Podczas gdy fizycy oswajali się z poporcjowaną energią, Einstein i Minkowski zmieniali nasze podejście do czasu i przestrzeni. Na przełomie wieków dziewiętnastego i dwudziestego nauka doświadczała więc dwóch rewolucji naraz: kwantowej i relatywistycznej. A to był dopiero początek, bo okazało się, że kwanty są dziwniejsze niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Chociaż mawiamy czasem, życie to nie film, uwierzcie, że mechanika kwantowa w niczym nie ustępuje dziełom science fiction. Teleportacja, oddziaływanie na odległość, przebywanie w kilku miejscach jednocześnie. Dosłownie Stanley Kubrick lepiej by tego nie wymyślił. Tym jednak, co mnie fascynuje najbardziej, jest kwantowy indeterminizm, nieprzewidywalność. Nieprzewidywalność kwantowa oznacza, że nie jesteśmy w stanie z góry przewidzieć wyniku pojedynczego pomiaru. Możemy jedynie szacować prawdopodobieństwa jego różnych rezultatów. Mechanika kwantowa jest nieprzewidywalna wcale nie dlatego, że nie wiemy czegoś o rzeczywistości, którą próbujemy nią opisać, ale raczej wszystko wskazuje na to, że natura jest z natury nieprzewidywalna. Nieprzewidywalna fundamentalnie.
Bo wyobraźmy sobie wszechświat jako zegar. W fizyce klasycznej jest to zegar idealny. Każda wskazówka, sprężyna, koło zębate, wszystko to działa z matematyczną precyzją. Jeśli znamy pozycję trybików w tym konkretnym momencie, możemy przewidzieć wskazania zegara za godzinę, jutro, a nawet za milion lat. I taki jest świat deterministyczny. Cała przyszłość jest zapisana w przeszłości i z pomocą odpowiednio zaawansowanego mechanizmu jesteśmy w stanie ją przewidzieć. No i takim zegarem posługiwał się właśnie Einstein. Jeśli jednak podobny zegar spróbujemy skonstruować w świecie cząstek, w świecie kwantowym, to zaczyna robić się dziwnie. Bo okazuje się, że nie działa on wcale zgodnie z góry określonym planem, ale jakby co chwilę aktualizuje wszystkie swoje mechanizmy. To trochę tak, jakby w mechanizmie zegara zamiast stalowych trybików umieścić mikroskopijne monety, które w każdej chwili losują swój kolejny ruch. Zegar nadal działa, czas płynie, no i wskazówki się poruszają, ale ich ruch nie jest już w pełni przewidywalny. Świat przypomina więc trochę grę losową, w której zasady są ścisłe, ale wynik każdego kolejnego ruchu nieprzewidywalny. Co to wszystko mówi o rzeczywistości? Blokowa einsteinowska opowieść to deterministyczna wizja. Nuda. Wszystko jest w niej z góry ustalone, jak klatki filmowe. No nuda. Nie wydarza się w niej nic tak naprawdę nowego. Nuda. Nie istnieje w niej teraz i nie ma miejsca na stwarzanie się przyszłości. Czyli jednym słowem co? No nuda. Z perspektywy mechaniki kwantowej to spojrzenie zdaje się być jednak absolutnie nietrafione. Potrzebujemy takiego, które będzie odpowiadało rzeczywistości i taką koncepcję ewoluującego wszechświata blokowego zaproponował profesor George Ellis. W jego wizji przeszłość i teraźniejszość rzeczywiście są już ustalone, ale przyszłość jeszcze nie istnieje. Blok cały czas się rozrasta i z każdą chwilą aktualizuje o kolejne warstwy rzeczywistości. Teraz jest punktem, w którym kwantowy indeterminizm materializuje przyszłość. Innymi słowy, wszechświat nie jest już wcale odtwarzanym z istniejących klatek filmem, ale jego akcja rozgrywa się dosłownie na naszych oczach. Indeterminizm kwantowy jest więc paliwem ewolucji bloku, cały czas ją zasila. Gdyby świat był deterministyczny, a blok ustalony, no to taka ewolucja po prostu nie miałaby miejsca.
Ale skoro mechanika kwantowa mówi, że nie da się przewidzieć wyniku pomiaru, to przyszłość jest otwarta. Dopóki się nie wydarzy, nie istnieje. Nieprzewidywalne zdarzenia kwantowe dopisują więc na bieżąco kolejne informacje, które nawet dla rzeczywistości wydają się być zaskoczeniem. No bo skoro jest fundamentalnie nieprzewidywalna, no to sama siebie potrafi zadziwić. No i teraz, co to wszystko ma wspólnego z wolną wolą? Zacznijmy od tego, że wspomniany determinizm jest hipotezą, interpretacją fizyczną, która neguje istnienie wolnej woli. Nie ma w niej miejsca na wolność. Ale ta, jak już wiemy, zdaje się być fałszywa. Co zatem kwantowy indeterminizm mówi nam o wolnej woli? Nieprzewidywalność świata nie tyle umożliwia, ale wręcz wymaga istnienia wolnych decyzji. W mikroświecie również wybrzmiewa echo wolności. Zgodnie z twierdzeniem o wolnej woli fizyków z Uniwersytetu Princeton, jeśli człowiek ma wolną wolę, to cząstki również ją mają. I nie chodzi oczywiście o ich świadome decyzje, ale może o coś nawet jeszcze głębszego? No bo skoro wynik pomiaru nie jest zdeterminowany przez przeszłość, to w samym sercu natury musi dochodzić do momentu wyboru. Czy to oznacza więc, że świat konstruowany jest więc na zasadzie coraz to nowych podejmowanych decyzji? Gdyby wszystko było z góry ustalone, nie moglibyśmy być odpowiedzialni za swoje czyny. Nie moglibyśmy odkrywać prawdy, bo nasze przekonania byłyby z góry ustalone, a więc równie dobrze mogłyby one być błędne. Wolna wola jest więc warunkiem istnienia prawdy, moralności, nauki i człowieczeństwa. Bez niej nie ma sensu dyskusja na temat rozumowania, argumentacji, przyjmowania albo odrzucania tez i twierdzeń. Wolna wola musi być zatem logicznie pierwsza. Nie pytajmy więc, czy wolna wola jest pewna, ale uświadommy sobie, że pewność wymaga istnienia wolnej woli. Jeśli wolna wola oznacza możliwość wyboru pomiędzy różnymi przyszłościami, no to świat nie może być w pełni zdeterminowany. Zanim podejmiemy decyzję, przyszłość jest otwarta, jeszcze nie istnieje. Akt decyzji tworzy rzeczywistość. Twoja decyzja ją urzeczywistnia. W tym sensie więc sprawiamy, że świat naprawdę zaczyna istnieć. W tym procesie dopisujemy do filmu rzeczywistości kolejne klatki. Cały czas aktualizujemy go o nowe.
Wolna wola wypełnia indeterministyczny świat treścią, która pisze się czasem. Tak zdefiniowany wszechświat nie jest blokowy, zdeterminowany, raz na zawsze ustalony, ale dynamiczny, kreatywny i prawdziwie twórczy. Każda decyzja, interakcja, pomiar współtworzą rzeczywistość. Jeśli świat nie jest z góry zapisany, to każde nasze tak i każde nasze nie staje się prawdziwie kosmicznym wydarzeniem. Każde nasze tak i każde nasze nie staje się prawdziwie kosmicznym wydarzeniem. Fizyka mówi, że wszechświat jest otwarty. Filozofia dodaje do tego, że to my go otwieramy. Nasz wszechświat nie tyle istnieje, ale się dzieje. Poprzez decyzje, akty wyboru, spontaniczne momenty twórczości. Wraz z mechaniką kwantową nabywamy więc sprawczości. Nadaje nam ona znaczenia, transformując z biernego uczestnika w pierwszoplanowego bohatera. Fizyka klasyczna nam tę sprawność odbierała. Mamy tutaj tak naprawdę niewiele do zrobienia, prócz biernego poddawania się temu, co już zostało zapisane. Ale kwantowa transformacja ujawnia nieprzewidywalność świata i otwartość przyszłości, umożliwiając istnienie prawdziwie wolnych decyzji. W takim indeterministycznym świecie jest miejsce na odkrycia, decyzje i błędy. To wszystko łączy się z pojęciem czasu, którego upływ również odbierała nam fizyka klasyczna. No bo jeśli wszystko jest już ustalone, to nic się tak naprawdę nie dzieje, nie wydarza. Odsłaniają się przed nami jedynie kolejne klatki w już nagranym filmie. Czas staje się więc tylko parametrem w równaniach i nie ma sensu, żeby rzeczywiście płynął. Ale jeśli jednak przyjmiemy, że płynie, a wszystko na to wskazuje, to wydarzenia naprawdę się wydarzają i może nawet mamy na nie realny wpływ. Przemijanie czasu nie jest iluzją albo złudzeniem, ale fundamentalnym aspektem rzeczywistości, wynikającym z istnienia wolnej woli, indeterminizmu, powstawania, tworzenia się nowości we wszechświecie. I o tym właśnie dyskutowałam wiele razy, kiedy po konferencjach wybieraliśmy się z innymi fizykami do baru, by napić się wina. Uwierzcie, że z każdym kolejnym kieliszkiem było tylko ciekawiej.
Nauka z całym jej biegiem pozwala nam pisać scenariusze filmów, w których gramy, sprawiać nasze życia. Świat jest nieprzewidywalny na fundamentalnym poziomie, tak w skalach kosmicznych, atomowych, jak i w skalach ludzkich. I to właśnie ze względu na istnienie wolnej woli, którą z pełną świadomością możemy, a nawet musimy wykorzystywać na wszystkie sprawy ludzkie. Decyzje, odkrycia i błędy. A skoro nawet nauka sugeruje nam, żeby błądzić, nie mamy już innego wyboru. A więc za błędy. Dziękuję.